My heart.
Pozdro dla pięciu osób, co zostawiło suba, także dzięki wam, elo. Siemano, starszy Marga i witam was w kolejnym odcinku. Mamy Herosa, mamy dyszkę. Także mnie teraz przywołali, a ja ogólnie leciałem tutaj. Uuu, tak słabo. No dobra. A, miałem lecieć tutaj na kwiatki. Dobra, mamy tego Kościeja. Także ja go nie szukałem w ogóle, on tutaj wcześniej był. Także bez żadnego ale bijemy go. I dropimy na jakąś legendę. Pchnięcie mrozu. Unikat. Ja. Ale w ogóle. Co to jest? Nawoja. W ogóle tak z dupy tu stałem. Obło? Ciekawe czy jest. Napiszemy, no jest gracz wylogowany. O kurczę, był. Nawet nie spojrzałem. No dobra, o i mamy unikatowy hełm. Także dobra, lecimy dalej. Zaraz ogarniemy coś. Dobra, mamy bicie królowej, także mam też dobrą wiadomość. Mamy smoka. Także polecimy na smoka. Jak gdzieś tam stałem, nie wiem gdzie, ale zaraz lecimy. Także logamy. No dobra, jesteśmy już, także co? Mamy smoka. Zaraz zobaczymy, co spadnie. No i widzicie. Za dużo razy. <laughs> O, to nieźle. Ty, to mi się coś zbagowało? Czy on to tak porobił? A nie, bo tu pięć osób jest, dobra. A ja ogólnie na kogo mam przywołanie? Na kogoś mam, tylko schowałem do depo, bo ostatnio ekspiłem, a to trochę... A, dwieście sześćdziesiąt zwoi ma ponad, no widzicie. No to nieźle, pazur mój. Także dobra, ja robię pauzę i bijemy za chwilę. O, także bijemy. Uuu, teleporty znów. I co, złapię? I teraz nie mam jak się dostać tam, żeby skończyć questa. No dobra. No, także nie złapałem i co? I lecimy kończyć dzienny. Dobra, jesteśmy już i co? Odbieramy nagrodę, także zobaczymy, ile wpadnie expa. pięćdziesiąt dziewięć procent, także jest fajnie, jest fajnie. Mamy sześćdziesiąt dwa M do następnego poziomu. Także myślę, że dwa trzy dni i będzie poziom. Także co, ja lecę dalej. Dobra, mamy kolejne bicia królowej. Także tutaj bijemy ją bez ale. Chyba jakiś herko spadło mi dzisiaj. A nie wiem, czy mamy to na filmie, czy nie. Także dobra, ja robię pauzę i lecimy jakichś herosków szukać. Także Z W. Dobra, mamy, udało się, także możemy spłacać pożyczkę. No, także dobra, mamy, możemy spłacić i jest gitarka. Także wbijmy sobie, wiecie gdzie? Yy, na Unię. Miałem wbić i za chwilę kupujemy błoga na pala, te co są w premium. Yy, bo już mało czasu mam, one były od piątku. Jest E dwójeczka? Nie ma E dwójeczki. Także one były od piątku już chyba, a już kończy mi się czas, także chcę kupić, bo zbliżają się te licytacje eventowe, a ja bym chciał jakieś, na pewno będę chciał tarczę, I nie wiem, jakąś pompkę na tańska na sto pięćdziesiąty poziom. I tyle raczej. Także bijemy królową, mamy dwa zwyklaki. I co, ja robię pauzę i za chwilę się gdzieś widzimy. No i dobra, mamy palka, także co, bierzemy tutaj. I ono jest za siedemset, tak? Także chyba mnie jest stać. Jest tak, gitara, udało się. A to dziesięć, myślałem, że to piętnaście, no lipa trochę. I to też kupujemy, dobra, udało się. To są jakieś inne boga? Nie, takie same. A, czterdzieści procent. No słabo. Myślałem, że to takie dwa, dwa takie same są. Ale niestety nie są. No, tu jest czterdzieści, tu jest sześćdziesiąt. No ale przydadzą się i dwa takie. Także co, dobra, ja jedno nakładam i lecę expić. Znaczy zbierać loty. Wybiłem całą mapkę o to i widzicie, mam sześć lotów. Także jakoś bez błoga, jak, bo to jest teraz na czterdzieści. A jak miałem na... Dobra, jestem po krótkiej przerwie, bijemy tą. Bijemy królową, no i mamy zwykły pierścień. Także za chwilę wracamy na palka, bo wiem, że coś tam robiłem. Tylko nie wiem co i zaraz to ogarniemy. Małe przejście na Adariel, znaczy na królową, co ja mówię. A zaraz polecimy na Gąsa, także znów dwa loty puste, prawie że. Ale to się sprzeda. Tu mam cztery wiadomości, także możliwe, że jakieś kamienie z sto cztery cztery się mogły sprzedać. Także bądźmy dobrej myśli i później to otworzymy. Dobra, mamy Gąsa, tutaj nikt nie stoi, także możemy go bić. Dajemy auto i dropi nam złoto. Także może być. Dobra, mamy kolejne bicie Gąsa. Także tutaj na klanie pisali, czy ogarniamy kolosa. No ja z chęcią bym mówił, bo mam postać, a w ogóle go nie bijemy. Także co, dajemy auto na gąsie, no i mamy złotko. I także przydałoby się ubić. Dobra, już mamy osiem osób, także myślę, że się uda go ubić. Jeszcze aby jedna była, ewentualnie dwie, będzie dyszka. I także polecimy ładnie, także ekipa jest. dziewięćdziesiąt dziewięć procent, także nie jest źle, może damy radę. Widzicie, tutaj ciosy krytyczne ładne lecą w naszą stronę, ale co, bijemy. Także ja robię pauzę i widzimy się za chwilę. No to nieźle, widzicie, dziewięć procent. Dobra, mamy pięć procent, może zbijemy. Cztery osoby. Dobra, jeden jest, zbiliśmy, ciekawe czy będzie lega. Także co, niech dobijają. I dropi nam Heroik jeden. Na zbroja napala. No. Także na zakończenie odcinka nawet. No słabe te loty. Ale przynajmniej udało się ubić w siedem osób. Także dobra. To co, ja się z wami będę żegnał. Myślę, że już starczy ten odcinek, ja go będę montował. No i mamy. Mamy piękną różdżkę. Możemy ją nałożyć. No, <laughs> dobra, iks de. Także dobra, ja się z wami żegnam. Widzimy się na dniach. Także co, trzymajcie się. Cześć.